Od zawsze dobrym sposobem na znalezienie najlepszej restauracji, sklepu lub szkoły było zapytanie o to kilku znajomych. Ale jak dzisiaj wybrać najlepsze miejsce, gdy jest tak dużo sklepów, firm i specjalistów? By ułatwić życie, stworzyliśmy serwis to co dobre kropka p l. Wybór w znalezieniu najlepszego miejsca ułatwią Ci rankingi tworzone z rzetelnych opinii. Użyj mapy, by znaleźć miejsca najbliżej siebie. Rzetelność opinii zapewnia karta to co dobre kropka p l i dwie proste zasady. Opinie wystawiać mogą tylko osoby potwierdzone, posiadające kartę to co dobre kropka p l. To sprawia, że wszystkie opinie podpisane są prawdziwym imieniem i nazwiskiem. Aby wystawić opinię, należy skorzystać z karty to co dobre kropka p l. Po skorzystaniu z karty otrzymasz link do wystawienia opinii. Dzięki temu wszystkie opinie wystawiane są przez osoby, które najpierw skorzystały z oferty miejsca, które opiniują. Dlaczego warto używać kartę to co dobre kropka p l? Po pierwsze, zniżki. Pokaż kartę to co dobre kropka p l przed płatnością, a otrzymasz rabat. Listę miejsc i rabatów znajdziesz w poszczególnych kategoriach. Za pomocą mapy szybko je zlokalizujesz. Na przykład płacąc za lunch w kuchni trzynaście z kartą to co dobre kropka p l otrzymasz dziesięć procent rabatu. Jeśli masz ochotę zażyć adrenaliny, zapraszam Cię do Skydive Club. Z kartą to co dobre kropka p l za skok z kamerą zapłacisz dziesięć procent mniej! Po drugie, punkty. Po skorzystaniu z karty otrzymasz e-mail z linkiem do wystawienia opinii. Od Ciebie zależy, czy ją wystawisz oraz ile gwiazdek przyznasz. Co chcesz otrzymać w zamian za wystawienie opinii? Prawdopodobnie za każdym razem przyda Ci się co innego. Za wystawienie opinii otrzymasz punkty. Każdy wydany jeden złoty zamieni się na jeden punkt. Na przykład, gdy kupisz za trzysta złotych buty w Euromoda w Galerii Rzeszów, za wystawienie opinii otrzymasz trzysta punktów. Punkty z wszystkich miejsc łączą się. Po trzecie, bony. Zdobyte punkty możesz wymienić na bony. Zrealizujesz je w firmach serwisu to co dobre kropka p l. Każde zdobyte sto punktów możesz wymienić na bon dziesięciozłotowy, dwieście punktów na bon dwudziestozłotowy i tak dalej. Bonami możesz zapłacić za zakupy. Ty decydujesz, gdzie bony realizujesz. Na przykład jeśli potrzebujesz nauczyć się języka angielskiego, wymień dwa tysiące punktów na bon dwieście złotych i wykorzystaj go w British School. Jeśli masz ochotę na relaks, zapraszam Cię do Lici. Wymień sto punktów na bon dziesięciozłotowy i zapłać nim za drinka. Chcesz sprawić przyjemność komuś bliskiemu? Zapraszam Cię do Adoro w Galerii Rzeszów. Wymień tysiąc punktów na bon stuzłotowy i użyj go na zakup biżuterii. Z karty to co dobre kropka p l skorzystasz w ponad stu miejscach w Rzeszowie. Liczba miejsc stale rośnie. Podsumowując, korzystając z karty to co dobre kropka p l płacisz mniej. Wystawiając opinię zdobywasz punkty. Punkty wymieniasz na bony. Karty to co dobre kropka p l wydajemy za jednorazową opłatą trzydzieści złotych. Z karty korzystasz ile chcesz, kiedy chcesz i gdzie chcesz. Dla wygody pobierz kartę na telefon. W podziękowaniu za obejrzenie filmu do karty otrzymasz czterysta punktów na start. By otrzymać czterysta punktów, zamów kartę na to co dobre kropka p l, wpisując w formularzu zamówienia kod zero czterysta. W Rzeszowie wspólnie dbamy o to co dobre. Zachęcam, korzystaj z firm, które liczą się z Twoją opinią.